W niedzielę siódmego lipca tłumy uczestników zgromadziły się w Izdebkach, gdzie w tym roku gmina Nozdrzec zorganizowała swoje święto. Wspólne świętowanie rozpoczął sportowy akcent. Malownicze serpentyny w Izdebkach znalazły się na trasie pierwszego klasyka podkarpackiego, wyścigu kolarskiego dla amatorów. Tam też zlokalizowano premię górską. Następnie na scenie przy Kopcu Konstytucji trzeciego maja efektowne scenki i pokazy najciekawszych technik walki zaprezentowała sekcja jiu-jitsu z Wary. Organizatorami niedzielnego wydarzenia byli wójt gminy Nozdrzec i Gminny Ośrodek Kultury przy współudziale Stowarzyszenia L G D Ziemia Brzozowska. Każdego roku święto gminy Nozdrzec jest okazją nie tylko do wspólnej zabawy, ale i do docenienia i złożenia podziękowań wszystkim stowarzyszeniom, organizacjom i zespołom działającym na terenie gminy.
Izdebki, miejsce bardzo reprezentacyjne. Powiedziałbym, że w tej chwili chyba najbardziej reprezentacyjne w całej naszej gminie, ponieważ w Nozdrzcu place są w remoncie. Jesteśmy przed pałacem, z którego również korzystamy, obok Kopca Konstytucji trzeciego maja, a więc takie szczególne miejsca dla naszej miejscowości. Będziemy tutaj świętować. Z racji niskiego budżetu będziemy świętować tylko jeden dzień, ale obiecuję, że jak nam się poprawi sytuacja, święto gminy Nozdrzec będzie trwało trzy dni i trzy noce. Bardzo cieszę się, że koła gospodyń wiejskich aktywnie włączają się w organizację takich imprez jak dzisiejsza. Również zespół Izdebczanka zawsze aktywnie uczestniczy i z tej okazji właśnie dla, tak dla kół gospodyń wiejskich, jak dla zespołu Izdebczanka postanowiliśmy ufundować nagrody. Kobietom na pewno te nagrody niespodzianki bardzo się przydadzą do ich działalności. Natomiast zespół Izdebczanka z racji swojej, swojego dziesięciolecia istnienia otrzyma również nagrodę i będzie to, będzie to jednodniowa wycieczka najprawdopodobniej w Bieszczady.
Gościem święta gminy Nozdrzec był poseł Piotr Uruski, który zawsze chętnie wspiera wszelkie działania podejmowane przez samorząd gminy.
Akurat nie tak się w moim życiu zawsze składało, że praca zawsze mnie lubiła, <laughs> a w tym roku wyjątkowo, bo rzeczywiście jest taki okres, gdzie jesteśmy szczególnie blisko w regionie. Ja to już w ogóle objeżdżam bardzo duży teren ostatnimi czasy, ale udało mi się znaleźć czas na to, żeby zaglądnąć tu do Nożca, na tą wspaniałą imprezę. No, fantastycznie przygotowane dni Nożca. Wiemy, że jest dużo atrakcji dla dzieci, dla młodzieży, ale też i starsi znajdą swoją ofertę tutaj dla siebie. No i dużo takich zespołów, które myślę, że tutaj się spodobają.
Duże zainteresowanie wzbudził pokaz ratownictwa drogowego przygotowany przez druhów O S P w Izdebkach. Dla najmłodszych organizatorzy przygotowali dmuchane zamki, zjeżdżalnie, malowanie twarzy, tatuaże i konkursy. Specjalnie dla nich wystąpiła także zwyciężczyni drugiej edycji The Voice Kids Ania Dąbrowska.
I wanna dance with somebody. I'm feeling with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me.
Z estrady swoimi satyrycznymi wierszami podzielił się Józef Cupak, ceniony poeta ludowy z Wary, laureat wielu konkursów literackich. Na scenie wystąpiła też kapela Warzanie.
Tu mnie matka uczyła pacierza, tu wracałem z najdalszej podróży, tu jest zieleń soczysta i świeża, tu po zimie wciąż czekam na wiosnę, a bociany witam tak jak gości. Mam tu wierzbę znajomą i sosnę, tu przeżywam me smutki i radości. A gdy kiedyś ma łódź się oddali, a ta ziemia otuli me ciało, dusza ma się przed Panem użali, że przeżyłem, kochałem za mało.
W Parku Pałacowym w Izdebkach stoiska między innymi z rękodziełem artystycznym czy regionalnymi potrawami wystawiły Środowiskowy Dom Samopomocy imienia Anny, Powiatowe Centrum Integracji Społecznej w Orzechówce, Powiatowy Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Brzozowie oraz stowarzyszenia i koła gospodyń wiejskich z terenu gminy Nozdrzec.
Nasze panie przygotowały pyszności, są to tradycyjne i regionalne potrawy, które później znajdą się w przewodniku, jaki gmina wydaje w tym roku, kulinarne wędrówki po gminie Nozdrzec. Publikacja ma się już ukazać we wrześniu. Mam nadzieję, że po prostu żadnych przeszkód technicznych nie będzie i będziemy mogli po prostu już, myślę, w październiku sięgnąć po, po publikację, czy zarówno w formie papierowej, czy elektronicznej.
Przede wszystkim bardzo się cieszę z tego, że to jest w Izdebkach, bo jestem y, mieszkańcem tej miejscowości, a nasze koło przygotowały y, pieczenie, to znaczy chyba już tradycyjnie pieczemy placki na takie y, okoliczności ze względu na to, że jest łatwiejszy transport z przewiezieniem tego wszystkiego. Przygotowaliśmy dzisiaj sześć placków, każdy inny. Każda kobieta w domu piekła, nie zbierałyśmy się wspólnie, więc każdy placek to jest indywidualna praca każdej osoby z nas. Mamy sernik, mamy sernik z makiem, mamy przekładane placki, także gama wszystkiego jest ok.
Święto gminy Nozdrzec zakończyła zabawa z zespołem Boskie Torsy. Wcześniej na scenie zaprezentowała się legenda muzyki country Gang Marcela.
Ojciec żył tak jak chciał, co dzień inne plany miał. Jego fotel ten przy drzwiach często pusty stał. Czasem ktoś wpadał i czytał matce krótki list. Potem nocą już przez sen słyszałem jej płacz. Ojciec żył tak jak chciał, bardzo rzadko w domu spał, lecz gdy wracał z każdym z nas długo bawił się. Czasem też miał ten gest, na zabawę z matką szedł, potem nocą już przez sen słyszałem ich śmiech. Codziennie rano przy śniadaniu, kiedy siostra kroi chleb, myślę o nim, co z nim będzie, gdzie jest dziś. A wieczorem po kolacji, gdy zmęczony kładę się, jego zdjęcie pod poduszką ze mną śpi. Ojciec żył tak jak chciał, co dzień inne plany miał. Jego fotel ten przy drzwiach pusty wciąż jest. No i tatusio, zaklaszmy.
Codziennie rano przy śniadaniu, kiedy siostra kroi chleb, myślę o nim, co z nim będzie, gdzie jest dziś. A wieczorem po kolacji, gdy zmęczony kładę się, jego zdjęcie pod poduszką ze mną śpi. Ojciec żył tak jak chciał, niepoważnie życie brał, lecz powróci kiedyś tu, zobaczyć nas znów. Wiem, że wróci kiedyś tu, zobaczyć nas.